Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym zaprezentować panel sterujący firmy Fractal Design model Adjust 108. Samo opakowanie, jak widać, utrzymane jest przede wszystkim w konwencji czarnej z białymi i niebieskimi akcentami. Panel sterujący tej marki jest swoistym debiutem, jeżeli chodzi o panele sterujące, natomiast jest on też dość mocnym debiutem, z tego względu, że obciążalność kanału tego panelu sterującego wynosi bowiem 36 W na kanał. W opakowaniu poza samym zasilaczem dostajemy oczywiście instrukcję montażową oraz stosowne śrubki montażowe. Sam panel sterujący jest nieduży i montowany jest w obrębie pojedynczej zatoki typu 5,25. Ponadto widać cechy charakterystyczne tego panelu, czyli tak szczotkowane aluminium, co mam nadzieję tutaj widać, oraz 6 suwaków do regulacji prędkości pracy wentylatorów. Jak wcześniej wspominałem, panel ten posiada 6 kanałów do regulacji wentylatorów. Co ciekawe, możemy tutaj podłączyć zarówno wentylatory typu 3 pin, jak i 4 pin. Mamy tutaj taką stosowną wtyczkę. Ponadto zasilanie tego panelu sterującego, zasilić ten panel sterujący możemy albo z kabla typu Molex, albo z kabla typu SATA. Z tyłu panelu sterującego mamy następujący widok. Widzimy tutaj, że zarówno kable zasilające wentylatory, jak i kabel zasilający sam panel sterujący są już tutaj fabrycznie podłączone. Warto też zwrócić uwagę na taką jedną rzecz, a mianowicie mamy tutaj taką specjalną zworkę, którą możemy wyłączyć bądź zmniejszyć natężenie podświetlenia diody, która jest tutaj widoczna pod każdym, tutaj zaraz pokażę, taka dioda jest tutaj widoczna pod każdym z suwaków i zobaczymy w praktyce oczywiście, jak tutaj wszystko się to sprawdza. A żeby sprawdzić praktyczne możliwości sterowania tym panelem sterującym, zacznijmy tutaj od trzech wentylatorów. Tutaj mamy podłączony Zephyr 120, 2 razy Zephyr 80. Podłączamy jeszcze teraz tylko wszystko, znaczy włączam tutaj teraz w chwili obecnej zasilacz i jak widać wszystko startuje. Na chwilę obecną wentylatory pracują na 100% obrotów, suwaki wszystkie są tutaj przesunięte na najwyższą pozycję. Kiedy przesuniemy je oczywiście na dolną pozycję, na najniższą pozycję, to wszystkie wentylatory zmniejszą swoje obroty do minimalnych, które umożliwiają tutaj pracę. I z tego co widzę na chwilę obecną, samo sterowanie wentylatorami jest z lekkim opóźnieniem, czyli w momencie, kiedy przesuniemy suwak na samą górę bądź na sam dół, jednak trzeba sekundę odczekać. Ponadto warto też zwrócić uwagę, że wraz z tym, na jakiej wysokości jest suwak, zmienia się kolor podświetlenia diody. W chwili, kiedy jest suwak w pozycji takiej tuż poniżej połowy, mamy białe podświetlenie, a tuż powyżej i powyżej oczywiście jest podświetlenie tutaj niebieskie.
I jeszcze taki mały test natężenia podświetlenia diody. Na chwilę obecną są tutaj ustawienia fabryczne, czyli podświetlenie diody na 50%. Tak wygląda natężenie podświetlenia diody w przypadku, kiedy wyjęta jest tutaj zworka fabrycznie zamontowana i teraz jest tutaj oświetlenie na poziomie 100%. A tutaj wiadomo, podświetlenie jest wyłączone dzięki odpowiedniemu przełożeniu zworki. Po lekkiej rozgrzewce związanej z prezentacją możliwości tego panelu sterującego i przy sterowaniu trzema wentylatorami, przejdźmy do czegoś cięższego. W tym przypadku mamy tu podłączonych 9 wentylatorów poprzez rozgałęziacze do jednego kanału sterującego. Każdy wentylator generuje to obciążenie na poziomie około 2 W, nieco ponad 2 W, w związku z czym realnie łatwo policzyć, na kanał mamy tutaj obciążenie rzędu 19-20 W. Sprawdźmy w praktyce, czy panel sterujący bez problemu sobie poradzi ze sterowaniem 9 wentylatorów. Jak widać, wszystko wystartowało. Co do regulacji, zaraz sprawdźmy, czy wentylatory na minimalnych obrotach się nie zatrzymają, czy będą pracować po prostu na minimalnych obrotach. Jak widać, pracują na minimalnych obrotach, w związku z czym realnie faktycznie obciążalność jednego kanału sterującego Fractal Design Adjust 108 jest naprawdę wystarczająca dla bardzo wymagającego użytkownika. A tak już się prezentuje ten panel sterujący w przykładowej obudowie komputerowej. Jest on tutaj zamontowany w obrębie obudowy Silentium PC Gladius M40 Pure Black. Wydaje mi się, że teraz już wiemy, iż panel sterujący Fractal Design Adjust 108 to faktycznie całkiem nietuzinkowa konstrukcja. Całkiem przyjemny design, szczotkowane aluminium, 6 suwaków, zmienny kolor podświetlenia diody w zależności od miejsca położenia suwaka, czyli generalnie przekłada się to na prędkości obrotu wentylatorów. Poza tym wiadomo, tutaj jest naprawdę potężna obciążalność każdego kanału sterującego, w związku z czym faktycznie jest to panel dedykowany dla kogoś, kto potrzebuje takiego sterowania wielu wentylatorów. Na naszym rynku kosztuje on około 150-160 zł i wydaje mi się, że jest warty tej ceny. Naturalnie, jeżeli komuś zależy na wyświetlaczu, to wydaje mi się, że poszuka innego panelu sterującego. Natomiast jeśli ktoś poszukuje czegoś ze szczotkowanym aluminium i suwakami, to jest to praktycznie idealne rozwiązanie.